Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Projekt X dalej działa w naszym gospodarstwie, dalej trwa. My.
Gospodarz ciągnie!
<laughs> Tego nie wytniemy na pewno. Dzisiaj mamy tutaj Monikę, która przyjechała do mojego gospodarstwa na lustrację plantacji.
Monikę?
Dzisiaj wykupujemy roślinki. I co jeszcze robimy?
Mierzymy, ważymy, oglądamy, robimy zdjęcia do raportu, tak, i liczymy wszystko, robimy pełną lustrację, a lustracja będzie dostępna, pełny raport dostępny na stronie.
I liczymy. I liczymy.
Całe pole jest takie?
To bardzo dobrze.
W takim rzepaku
Pierwsze próby pobieramy. Tu mamy pełne nawożenie z produktem X. Pierwsze dwie rośliny już mamy wykopane. Ile my tych roślin kopiemy? To jest też dosyć istotna kwestia.
kopiemy, teoretycznie potrzebujemy 5 sztuk. Przeprowadzamy na 5 sztukach, aczkolwiek zawsze bierzemy ze dwie więcej, ponieważ w czasie transportu może się uszkodzić.
Może się uszkodzić.
Jak się wynosi z tego bardzo gęstego łanu, też się uszkadzają, łamią, czasami coś zgubimy po drodze, bo się ułamało, więc żeby po prostu z lenistwa nie wracać tutaj, bierzemy dwie rośliny więcej. Po to, żeby
Się pobujać troszeczkę.
można było... Tak, tu trzeba się troszeczkę pobujać, ponieważ jest twardo, no wiadomo.
No, gleba też jest no, tutaj dosyć ciężka. Trzecia B, czwarta A, no ale jest bardzo gliniasta, także no ciężko jest tutaj z wykopaniem. O, coś tutaj mamy.
Gospodarz ciągnie!
<laughs> Tego nie wytniemy na pewno. Pierwsza próba rzepaku pobrana. Mamy tutaj pełne nawożenie plus X, plus produkt X. Dziewczyny już tam <laughs> gdzieś zaginęły w rzepaku. I idziemy kolejne próby wykopywać. I jeszcze oczywiście kontrolę. Kontrolę, która była robiona bez produktu z pełnym nawożeniem.
Teraz pobieramy próbę z obniżonym nawożeniem z produktem. Jeszcze została nam jedna. O, to musimy też kawałek przejść. Ja już glebę zaliczyłem. Mam nadzieję, że nie będę dzisiaj sam. <laughs> No najważniejsze, że dzisiaj na wesoło wszystko się odbywa. Póki co, bo jak przyjdzie do ważenia, to zobaczymy, czy nie będziemy płakać. Miejmy nadzieję, że nie. I teraz na sam koniec została nam próba kontrolna. Też 6 sztuk do pobrania. Tak, żebyśmy mieli jakieś jednakowe odzwierciedlenie. Gleba troszeczkę się różni, bo wiadomo, mozaiki u nas są, ale miejmy nadzieję, że będzie efekt widoczny. O, dobra, mamy komplecik.
Więc niestety
Przetransportowaliśmy się naszym pick-upem na pszeniczkę, która jest za domem czy za wiatą? Za wiatą.
zawiatą.
Za wiatą. Wiata, za wiatą.
Zawiatą zwaną domem.
<laughs> Nie, no aż tak. Nie no, w sumie kiedyś mój dom został nazwany kurnikiem, to <laughs> już za grubo się robi. Dobra, do meritum sprawy, czyli zaczynamy od próby o obniżonym nawożeniu. Mamy tutaj dawkę obniżoną o 20% plus produkt X. Później przetransportujemy się wzdłuż, czy w sumie w poprzek pola, po próbę właśnie z nawożeniem pełnym plus produkt X i na końcu złapiemy kontrolę, tak żebyśmy mieli jakieś odzwierciedlenie, czy jak ten produkt się przyczynił do zwyżki plonu, którą będziemy ważyć na samym końcu. Miejmy nadzieję, że będzie ona zauważalna gołym okiem. O, tutaj mamy pięknie szpadlem wykopane, tak jak szpadel idzie.
Odrzucamy boki, które są urwane.
Tylko zostaje to, co jest na szpadlu.
Tak.
Ok. Teraz w linii prostej przesunęliśmy się na pełne nawożenie z produktem. Zobaczcie, gleba. Mamy praktycznie to samo. Wiadomo, że nie będziemy mieli idealnych, takich samych warunków, bo jak pole długie i szerokie, tak mamy zmienność, ale gleba, rodzaj gleby, struktura gleby jest na podobnym poziomie. Tu też jest zbita na lekkim wzniesieniu z no, taką strukturą bardziej gliniastą. Także te próby są pobierane nie wyrywkowo, tylko staramy się, no wiadomo, mniej więcej z tych samych miejsc, chociaż no nie można powiedzieć, że to są takie same miejsca,
Ale podobne albo takie same warunki.
Ale podobne, podobne, podobne. Chodzi też o strukturę gleby, żeby tutaj na przykład nie zrobić na takim piachudrze, a tam na lepszej glebie, tak? Ok, czyli mamy jeszcze jedną, tak?
Tak. Chodzi właśnie ten, bo
I ostatnia próba kontrolna. Gleba, jak zawsze, staramy się wybierać z tego samego miejsca. Myślę, że tutaj co do tego to nie możemy się przyczepić. Czyli co? Woreczek i pakujemy.
tak jest.
Teraz najprzyjemniejsza robota ze wszystkich. Już nie trzeba szpadlować, tylko rączkami cały czas ruszać.
No. Już można by było zakręcić.
Jeszcze tu dolejemy, bo woda tak, już trzymam.
Trzymać? Ale czy ja mam to przytrzymać? A zakręcisz tam.
Ja zakręcę sobie tutaj, a my teraz płukamy korzenie.
Dobra, super.
Najpierw od rzepaku. Czekaj, ja tutaj złapię go od...
O właśnie, trzymaj mi, a ja będę...
O, tu.
Teraz będziemy je wyjmować.
No w rzepaku na szczęście nie ma aż tyle płukania, co w pszenicy. O, korzonki czyściutkie. Pierwsze grubsze płukanie mamy już za sobą. Wodę zaraz sobie wylejemy, a teraz takie dokładniejsze. No niestety widać, że galasówek tutaj buszował troszeczkę. Może nie troszeczkę, bo na każdym się zdarzyło. Chyba na każdym. Tutaj też mamy o efekt galasówka. Także no niestety bez tego nie wykopiemy rzepaku. No to już mamy korzonki czyściutkie. Bardzo ładne. Tu mamy co? Kontrola, czy to jest pełne nawożenie?
Tak, jedynka.
To jest kontrola.
Kontrola.
Tu mamy obniżone z produktem i tu mamy pełne z produktem. Pszeniczki już się też moczą. Można nimi też troszeczkę poruszać. O, tam już od dołu jest luźniutko wszystko. Ciach, ciach. O, tu jeszcze górę trzeba pochlapać. Tak, żeby to ładnie nam się wszyściutko wypukało, tak jak się należy. Cyk, cyk. Tak oto prezentują się rzepaki. Tu mamy kontrolę z pełnym nawożeniem, ale bez produktu. A tutaj mamy z produktem. Różnica jest chociażby w kolorze. Zobaczcie na liście, jakie są wybarwione. Te są już blade. Widać, że tutaj ten rzepak troszeczkę inaczej wygląda, bladszy, aniżeli ten. Liście już Powiędły, no z tego względu, że jest wysoka temperatura, mimo że w cieniu pracę wykonujemy. Jeżeli chodzi o korzenie, to większych aż takich różnic widocznych nie ma. Chociaż na pewno są tutaj, szyjka jest dużo, dużo grubsza, aniżeli tutaj. Ale jeżeli chodzi znowu o grubość, długość korzenia, no to bym powiedział, że w kontroli jest troszeczkę dłuższy korzeń, ale znowu mamy tutaj dużo tych włośników na rzepaku, gdzie był zastosowany produkt, aniżeli na kontroli. Zobaczcie. Tutaj nie ma aż tak dużo, a tutaj jest ich no dużo, dużo więcej. Grubość na plus, włośniki na plus, ale jeżeli chodzi o długość korzenia, no tutaj bym powiedział, że na plus dla kontroli. Ilość rozgałęzień. Mamy o 3 rozgałęzienia więcej, aniżeli na kontroli. A teraz na tablicę wjeżdża pszenica. Możesz śmiało sprzątać. I różnice, jakie są. Mamy tutaj pełne nawożenie bez produktu. Mamy tutaj obniżone nawożenie z produktem i pełne nawożenie również z produktem. Co odróżnia te trzy próby? Mianowicie tutaj mamy tych, zobaczcie, korzeni włośnikowych stosunkowo no, niewiele w porównaniu już przede wszystkim do obniżonego nawożenia, gdzie no tu jest po prostu, nawet nie wiem jak to nazwać, ale tu jest po prostu dżungla z tych korzeni włośnikowych, które pobierają najwięcej składników. I tak samo jest przy trzeciej próbie, mianowicie z pełnym nawożeniem. <clears throat> Te dwie próby mogą też się różnić od siebie. To wiecie, no nie ma nic idealnie, bo by trzeba było zrobić porównanie, że jadę kawałek, tak, i zostawiam z obniżonym nawożeniem, później z pełnym nawożeniem na jednym przejeździe. Pole, jak długie i szerokie, jest zróżnicowane pod względem gleby. Mamy i lżejszą glebę, i cięższą, i bardzo ciężką w postaci iłów, więc Przy samej próbie wypłukiwania gleby z tych korzeni, no pojawia się problem, bo z piasku na przykład, jak mamy taką lżejszą glebę, no to wiadomo, piaseczek wyleci, zostaje nam korzeń. Jeżeli mamy już cięższą glebę, jest ona bardziej zwięzła, gliniasta, ona się tak tutaj powczepia, że też i wiadomo, że 100% korzeni nie odzyskamy. Zresztą trzeba byłoby koparkę przyprowadzić, koparką kopać, wtedy może byśmy coś tam uzyskali. Ogólnie jak najbardziej uważam, że na plus, jeżeli tutaj mamy pełne nawożenie bez produktu, tutaj mamy obniżone z produktem i widać, porównuję to oczywiście do kontroli, zostawiam na razie pełne nawożenie z produktem, porównuję to do kontroli, no to szczerze Wam powiem, o tutaj ustawimy, słuchajcie, pierwsze źdźbło na równi na 0 i tutaj też na 0, zobaczcie. No myślę, że to widać gołym okiem. Mamy 30% mniej nawożenia plus produkt. Dla mnie mówi to samo za siebie. Teraz kolejny parametr między kontrolą a obniżonym nawożeniem z produktem, czyli zobaczcie. Wiadomo, że tego rozkrzewienia nie ma co liczyć. Jeżeli nawet, to tutaj mamy poślad w tym, tu mamy dwa pełne rozkrzewienia. Tutaj jedno, no bo co, z tych dwóch tutaj nic nie uzyskamy. Tu mamy jedno takie też pełne, drugie, które będzie na pewno parametrowo słabsze, no i to, co będzie odrzucone. Tutaj mamy dwa bardzo ładne rozkrzewienia i tu mamy w sumie cztery, gdzie jedno to już jest i tak kaput, a tutaj mamy trzy ładne rozkrzewienia. Porównujmy to do obniżonego nawożenia z produktem. Mamy trzy. Te jest stosunkowo niewiele słabsze od tych dwóch, no ale tutaj mamy 2, 4 rozkrzewienia. Piąte, wiadomo, nie ma co liczyć, ale są równe. Zobaczcie. To są równe rozkrzewienia. Kolejne 4, 5, gdzie piątego nie liczymy, 4 równe. 3, trzeciego nie liczymy, 2 równe. No i nasz kolejny rekordzista, 5 rozkrzewień, gdzie są wszystkie na równym poziomie. I ostatnie dzisiaj porównanie kontrola, pełne nawożenie z produktem. Jeżeli chodzi o korzenie, zobaczcie, to jest przepaść. To jest przepaść. Ustawimy wszystko sobie równiutko na 0, tak żebyśmy mieli jasne odzwierciedlenie tego. Proszę, proszę i proszę.
Rozkrzewienia. Dwa, można powiedzieć, że jedno. No dajmy też tutaj szansę i 2, 2 i 3. I 3 rozkrzewienia. Tutaj mamy 2, 2, 2, 2, 2. Wszędzie po dwa rozkrzewienia, ale one są wszystkie równe, produktywne. Co prawda tutaj mamy też trzy rozkrzewienia w jednej próbie. Tutaj trzecie, które już jest odrzucone. Tu mamy też trzy rozkrzewienia, gdzie no, z tych dwóch nic nie będzie, czyli zostaje jedno. Tu mamy też teoretycznie trzy, gdzie z tych dwóch też nic nie będzie. No i tu mamy również trzy, gdzie z jednego nic nie będzie, czyli dwa. Wyrównany poziom rozkrzewień, naprawdę to wygląda fajnie. To są oczywiście wstępne, cząstkowe takie różnice wizualne, które na pierwszy rzut oka widać. Oczywiście wszystko będzie jeszcze poważone. Mowa tutaj oczywiście o korzeniach. Te rzeczy, o których przed chwilą powiedziałem, czyli źdźbła, wygląd roślin jest tutaj widoczna na załączonym filmie. Resztę będziemy ważyli i wyniki dostępne na stronie projektu X, wyzwania X. I na sam koniec dosłownie tylko kilka słów. Wstępna lustracja grochu, ponieważ groch będziemy... Lustracja grochu odbędzie się w późniejszym terminie, razem pewnie z lustracją kukurydzy, na której produkt też już został zastosowany. Słuchajcie, pierwszy rzut oka, czyli korzenie, długość korzeni, wysokość roślin. To są dwie pierwsze cechy, które rzucają się na pierwszy rzut oka. Tu przy zastosowanym produkcie donasiennym ilość brodawek, one są pomarańczowe, różowe, nie pomarańczowe, przepraszam, różowe, co świadczy o ich już tutaj funkcjach życiowych, które wpływają na to, że azot już jest pobierany przez rośliny. No i dosłownie tak króciutko, tylko tyle. Reszta oczywiście będzie na bieżąco z informacjami przy następnej lustracji grochu.
Słuchajcie, jesteśmy już po wszelakich pomiarach. Wyniki są obiecujące. To na chwilę obecną jak wygląda, ja pozytywnie jestem zaskoczony. Potencjał w tym wszystkim jest. Oczywiście plon ostateczny będzie ważony i to tak na dobrą sprawę nam powie, czy warto było, czy nie warto. Na chwilę obecną ja się pod tym podpisuję. Wszystkie wyniki, które tutaj dzisiaj wykonywaliśmy, będą dostępne na stronie Xa.
Zapraszamy osoby, które się jeszcze nie zapisały, do zapisania się do xlettera, ponieważ na mail przychodzą bardzo szczegółowe raporty. A warto je czytać, bo plon będzie i będą efekty.
W raportach możecie uzyskać takie informacje jak data siewu, takie szczegółowe naprawdę informacje, jaki nawóz był wykonany, kiedy, w jakich warunkach pogodowych. To wszystko właśnie jest w tych raportach ukazane. No i cóż, czekamy teraz do żniw. Oczywiście zostaje jeszcze groch do lustracji i kukurydza, ale to w najbliższym czasie, w przyszłości.
W przyszłości.
To tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.
Pozdrawiamy, hej!